W sobotę 29 września odbyła się inauguracja roku akademickiego 2007-2008 w Nadbużańskiej Szkole Wyższej w Siemiatyczach. Wszyscy zaproszeni goście zebrali się w auli NSW w budynku starostwa. W inauguracji udział wzięli m.in. przedstawiciele władz lokalnych: starosta Jan Zalewski, wicestarosta Mikołaj Mantur, wiceminister skarbu Krzysztof Tołwiński, rektor Wyższego Seminarium Duchownego w Drohiczynie ksiądz Tadeusz Syczewski, kadra dydaktyczna NSW, a także studenci wszystkich lat studiów. Po złożeniu ślubowania przez studentów pierwszego roku wręczone zostały im indeksy.
Prawdy i swoją postawą dawać jej świadectwo. Dbać o godność studenta i dobre imię Nadbużańskiej Szkoły Wyższej w Siemiatyczach.
Drodzy studenci, bardzo serdecznie witam przybyłych na uroczystość inauguracji nowego roku akademickiego 2007 na 2008 w Nadbużańskiej Szkole Wyższej.
Studenci i pracownicy szkół wyższych, z okazji rozpoczęcia roku akademickiego 2007-2008 proszę przyjąć serdeczne pozdrowienia i życzenia pomyślności na wszystkich polach aktywności akademickiej. 2007 roku dyrektorem Nadbużańskiej Szkoły Wyższej jest jego magnificencja rektor profesor nadzwyczajny Zbigniew Mirgos, kanclerzem doktorant Krzysztof Rożuk i dziekanem Wydziału Nauk Społecznych dr Artur Bołtromiuk.
Podczas inauguracji wyróżnieni absolwenci uczelni odebrali także dyplom ukończenia szkoły. Tegoroczne uroczystości inauguracyjne miały szczególny charakter, bowiem połączone były z wręczeniem nowego sztandaru oraz nadaniem imienia uczelni. Poświęcony przez księży obu wyznań sztandar starosta siemiatycki Jan Zalewski przekazał na ręce studentów.
A teraz proszę o dokonanie ceremoniału poświęcenia.
Akt nadania uczelni imienia Marka Karpia odczytał kanclerz Krzysztof Rożuk. Zebranym przedstawiono także krótką biografię Marka Karpia, założyciela Ośrodka Studiów Wschodnich. W uroczystościach udział wzięła żona tragicznie zmarłego imiennika szkoły, członkowie jego najbliższej rodziny oraz jego dawni współpracownicy. Po oficjalnym rozpoczęciu nowego roku akademickiego zebrani goście udali się do oddanego niedawno do użytku NSW nowego budynku przy ulicy Pałacowej, gdzie miało miejsce poświęcenie nowych pomieszczeń oraz ich zwiedzanie.